Oh yeah, gram i gadam, witam was bardzo serdecznie ludziska, z tej strony Solak. Witam was w drugim odcinku, nie pierwszym z serii, mojej nowej serii Zagrajmy w Śródziemie Cień Mordoru, czyli Shadow of Mordor. Nie tak, Middle Earth Shadow of Mordor. Tak jest. Ludziska. Znowu zapomniałem, znowu po raz kolejny, kurde, w Audacity, dlatego widzieliście przeskok pewnie. Jakiś malutki taki. Znowu zacząłem nagrywanie i znowu zapomniałem Audacity, co mi się zdarzyło w pierwszym odcinku. Ale uwaga, jeżeli jesteś nowym widzem, to proszę bardzo, będziesz miał mnie okazję poznać. Tutaj właśnie ja jestem często gadatliwy jestem, także nie będę się nudził na pewno ze mną. My kontynuujemy dalej rozgrywkę. Jesteśmy... Może takie malutkie podsumowanko zrobię, jeżeli mogę tylko. Postaram się w miarę szybko to zrobić. Boże, nawet minutniku nie ustawię, bo mam padniętą baterię. Dobra, 35 po. No to tak no dobra, no tak, no przed ósmą, żebym skończył. Czyli tak, jesteśmy postacią, której nazwy nie potrafię nawet jeszcze raz wspomnieć. Jesteśmy postacią, która gdzieś tam w okresie czasu traci rodzinę. Jak widzieliście, najpierw zabito mu syna, potem właśnie żonę i teraz jakieś tam, można jakby to powiedzieć, są osoby, które jakby skradły, zabiły go i skradły mu duszę. I właśnie polega to na tym, że on jakby jest na pograniczu śmierci i pójścia do zaświatów. No i właśnie o to chodzi, żeby... To znaczy ja dokładnie nie wiem, bo ja też pierwszy raz gram, tylko wam przedstawiam ten taki krótki schemat tego, co się wydarzyło. Także może już jesteśmy na pograniczu światów teraz i zaraz się dowiemy przy jakimś elfie, Zaraz się dowiemy, co dalej, jak to się będzie rozwijać, bo ja sam jeszcze nic nie wiem. Sorry, że tak chaotycznie to powiedziałem, jak, no tak, widzieliście mniej więcej, <clears throat> co było w pierwszym gameplayu, z którego nie miałem z głosem nagranego. Także zobaczymy. Zobaczymy, jak tu się rozwije seria. Jak na razie widziałem, zainteresowanie jest nawet dosyć, dosyć fajne, także dzięki wielkie ludziska. Zobaczymy, co się będzie działo jutro. Ja jutro wam na pewno wyślę tego gameplaya. Dobra, i jesteśmy tym elfem właśnie i gadaliśmy wcześniej właśnie, nasza postać gadała właśnie z tym elfem. I on nam właśnie o tym mówił, że... Tylko poczekajcie, bo miałem tutaj jakąś muchę, bo wcześniej zabiłem. Dobra, lewy kontrol, przekuj. Mam nadzieję, że mi będzie dobrze działać. Szybka podróż. Co tam było? Naciśnij spację, aby kontynuować. Dobra, tu zaczęliśmy, więc... By wyjść. W ten sposób odblokowujesz nowe misje, nanosisz położenie przedmiotów na mapę i otrzymujesz mirany? Miriany. Miriany. Dobra. Dobra, coś takiego. Przytrzymaj spację i wykonaj ruch do przodu. Aha. Aha, by zeskoczyć z krawędzi. Dobra, nie czytałem do końca. Okej. Powiem wam, że ślicznie wygląda gra.
So, we missed one of you at Narcos, eh? An easy mistake to fix.
Aha, dobra, widzę, że nasza pierwsza potyczka. A gram na niskich. Na niskich gram. Jeszcze tylko sobie nowe sterowniki. Zlikwiduj uroków. Przytrzymaj wejść w tryb walki i naładować strzał. Aha, czyli tak standardowo.
The Black Hand wanted them all
Tylko tak, nie rozumiem. Dobra, czegoś. Nie rozumiem czegoś innego. Tam. Czekajcie, tu już. Dobra, zabijemy tego, bo leży. Kurde. Kurde, wybaczcie. Nie ogarniam jeszcze tego. Dobra, widzę, jakieś kombosy lecą.
You will suffer for what you've done!
Dobra, tutaj możemy wykończyć tego, dobra. Blisko wroga, coś tam nie przeczytałem. Także sorry. Wyssać jego energię chyba, coś takiego. Właśnie te zarąbiste są te przerywniczki filmowe.
Go back to him.
Sorry, klatki mi spadły. To jest wina Frapsa, także nie przejmujcie się, bo ja ustawiłem tak grę, żeby płynnie chodziła. Dobra. Przesłuchać. Aha, dobra, przesłuchamy go. Okej. Okay. Przesłuchaj spacja. Dobra.
What do you know of the Black Hand of Sauron?
He is a fiend, made of thin air.
No właśnie on nas zabił.
More!
Ta czarna dłoń.
A slave I had. Swears he fought him. I sold him for a cake of grog to Kimu the slaver.
Dobra, tutaj widzę, mamy jakąś akcję. To kapitanowie armii Saurona. Na razie widzisz ich jako cienie, gdyż nie znasz jeszcze ich tożsamości. Spacja, by kontynuować. Dobra. Przesłuchiwanie wrogów pozwoli ci zdobyć cenne informacje na temat kapitanów. Naciśnij spację, by poznać tożsamość tego kapitana. Okej, dobra, zobaczymy. Gimub Pogranicz. Znasz już tożsamość Gimuba. Teraz łatwiej ci będzie go dopaść. Jego tytuł Poganiacz pozwala ci zorientować się, jaką rolę pełni w urukowej społeczności. Aha, tak. Dobra. Znasz już też poziom jego potęgi. W ten sposób możesz ocenić, jak trudno będzie go pokonać. Poziom potęgi określa także nagrody, które zdobędziesz za pokonanie wroga. Nagrodami są runy, za pomocą których wzmocnisz swoją broń oraz zwiększenie poziomu twojej własnej potęgi, co pozwoli ci odblokować nowe szczeble umiejętności. Okej. Mhm. Informacje. Mam nadzieję, że któryś z niewolników niedługo spróbuje ucieczki. Chciałby go dorwać ku przestrodze pozostałym. Aha, dobra. Misja główna to miejsce, gdzie znajduje się cel. Mapa i oznaczony cel pozwalają ci się zorientować, gdzie możesz znaleźć tego kapitana. Okej, dobra.
Dobra, no to mamy nowy cel, właśnie kapitan Gimub. Pewnie jego wyślemy ku przestrodze właśnie, żeby go pokonać. Pewnie na pewno go jakoś wykorzystamy, tak mi się wydaje.
That is where we have to go.
Dobra.
If one can trust an orc.
Trust has nothing to do with it. His thoughts cannot lie.
Aha. Dobra, zobaczmy, jak nas z czasem stoję. Aha, dobra, jakieś 10 minut jeszcze. Samouczek. Złote ikony oznaczają dalszy ciąg fabuły, czerwone ikony oznaczają walki o władzę, w których urukowie... Potęga pozwalająca na odblokowanie nowych szczebli umiejętności, białe ikony to misje poboczne i przedmioty do zebrania. Nagroda Miriany, za które możesz kupować ulepszenia. Aha, dobra. Najpierw może sobie weźmiemy, zrobimy tą poboczną misję. Masz dwie dostępne misje główne: poganiacz, ocal niewolników Mordoru i odnajdź czarnych kapitanów. Duch Mordoru, dowiedz się więcej na temat społeczeństwa Uruków i niszcz armię Saurona od wewnątrz. Okej. Obejrzyj wpis. Aha. Dobra, nie, wróćmy może, bo to za dużo jednak. Nie ma tyle czasu.
The world has changed. Nothing makes sense.
Nothing has changed. This is how it will be. The future and the past are linked in darkness.
I don't understand why I'm here.
And I can't remember. Let's go find the slaver. His mind may provide answers.
Mhm. No właśnie, M tam zauważyłem, że jest mapka, także zobaczmy sobie nowa. Dobra. Jakoś mogę to oznaczyć? Umieść, tak. Dobra. Upiorów, by odnaleźć pobliskich. Aha, takie coś. Nie, zajebiście. Fajne, fajne. Odnowienie życia, co tam było? Identyfikuj, to nie. Dobra, wyłączmy to na razie, bo się zgubiłem. Szczerze mówiąc. Tutaj jest jakieś odnawianie życia, tak? Lewy control. Oj, sorry za klatki. Aha, dobra, tak możemy się leczyć.
Come and help me fight off that Caragor!
Dobra, spacją biegniemy, co... Nie jest takim... A to co, oni mnie teraz ścigają? Nie, misja główna. Przejdźmy sobie do tej misji głównej. Właśnie, bo to o to chodzi tutaj. Możesz... A, taki Assassin's Creed, no właśnie, ja to kiedyś mówiłem. Przejdźmy sobie, albo wiecie co, zabijmy ich, trochę poćwiczę właśnie parowanie. Uruka pokazuje, jak bardzo jest świadom twojej obecności. Aha. Okej. I kontratak od razu. I tak, mogę go zabić, tak, wykończyć. No i patrzcie, i zaczynam już, kurde, to mi przeszkadza, no. Dobra. Okej, pięknie. Zabójstwo. A, dobra, nie mogę się przyzwyczaić, bo w Assassin's Creed shiftem zawsze się biegnie, a tutaj się skradamy. Zacząć się skradać. Dobra, to już wiem. A, poczekajcie. Aha, dobra. To standardowo jak w Assassin's Creed. Odblokuj umiejętność. Dobra, co ja tam mam? Zdobywaj XP, by otrzymywać punkty, dzięki którym odblokujesz potężne nowe umiejętności. Bierz udział w walkach o władzę, aby szybciej zdobyć potęgę i odblokować kolejne szczeble umiejętności. Dobra. Egzekucja. Gdy naładujesz serię ciosów, naciśnij F, by dokonać egzekucji przeciwnika. Okej, dobra, może coś takiego, taki właśnie pierwszy ten atrybut sobie weźmiemy i wykorzystamy. Kupić za punkt umiejętności, naciśnij spacja, by potwierdzić. Tak jest. Dobra. I na razie nic nie mamy, chyba że tu mamy. Upiorne porażenie, ogłuszaj wrogów naciskając E, a potem wprowadzaj grady ciosów mieczem naciskając. Zakupiono, ale to właśnie mam. Także cofnijmy się do rozgrywki. Spróbujmy chociaż zrobić tą główną misję jedną. Bo tu już niewiele czasu zostało. Wysokiej... Aha. Dobra, ja może jednak sobie będę musiał ciut obniżyć tą grafikę.
Last summer, they fed us stew with real meat in it. I won't drink came.
Tylko poczekajcie, bo właśnie tu mam takie klatki.
Wejdź do świata wampirów. I co? Podnieś. A, nagroda plus 50. Dziwny kamień. W tych artefaktach skryta jest przyszłość Mordoru. No, wspomnienia, a potem naciśnij X, by je uwolnić. Aha, dobra. Dobra, jakieś wspomnienie. O, to bajer. Dziwny kamień, to sobie później przeczytam na spokojnie. Tutaj mnie czas nagli. Nagroda 50.
There has been no sign of fire on Mount Doom for generations.
I watched Gil-galad die on the slopes of Orodruin, burned to death by the heat of Sauron. This is where the storm will gather that will engulf the world of men.
Mhm. Dobra, tylko właśnie... Jak to było dokładnie tam? Kurczę. No właśnie. Dobra, tutaj nie mam... Ale wiecie co? A dobra, nie, później, później. Bo to jakoś tam badanie właśnie jest tego, to pewnie jakieś śledztwo trzeba zrobić. Właśnie nie wiem, czy mogę jakoś szybciej tam, no niestety zrobię to tak na piechotę po prostu.
I don't know why you're asking, and I don't want to.
Nie wiem, czy tamtą bestię właśnie mogłem uwolnić, czy nie, no ale trudno. Zrobimy to na piechotę po prostu. Twierdza.
You know what? I'm sick of you going on about how tough you think you are.
Podciągnie się spacją, jest ok.
Too bad. I'm still tougher than you. Keep saying that if it makes you feel better.
Aha. Dobra, to muszę zrobić po cichu.
Why don't you come over here, Ranger? Don't tell me you're scared.
Dobra. Sorry, klateczki mam. No tak, tylko, ale jak mam strzelać? Aha, tak, po prostu. Czekajcie.
Lend an orc a hand, Ranger. Can't you see I'm tied up? Catch that slave!
Sylwetka wskazuje twoją ostatnią zaznaczoną pozycję.
Put me down, Ranger. Rat hasn't resisted bladder for 2 moons.
No właśnie, nie bardzo wiem teraz, co... I na to miejsce, gdzie znajduje się cel. Zwab. Jak tam było zwab? G.
Only one way to live in How far must an orc?
Dobra, coś tam nacisnąłem.
Now I'm begging a man for help.
Aha, muszę tak rozpocząć misję. Duch Mordoru, Urukowie Saurona nieustannie wyzyskują mniejszych orków i swych brutalnej walkę. Dobra, zbadaj, jak możesz wykorzystać moc upiora, opanowując uległe umysły i niszcząc armię wroga od wewnątrz. Imię jednego z orków szczególnie wyróżnia się w tym morzu słabości. Akceptuj, dobra. Spróbujmy. Spróbujmy jeszcze póki co. Wiem, że mam mało czasu. No ale spróbujmy. <laughs> Zobaczymy. Wczoraj był taki dłuższy, krótszy gameplay, to teraz będzie troszkę.
Ranger, come close if you want the backhand. Those slave scum are pouring poison in your ear. Oh, but you cut these ropes, Ratbag will tell you everything.
Now, what would you know that all these other dead orcs didn't?
Go ahead, you bastard! Do it! I'll die, and you'll know nothing!
Maybe I'll grant your request. End your miserable life.
No, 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 no. I was just a kid. <laughs> Those slaves are no match for the Orc army. Their schemes as rotten as barrel fish. Ratbag can teach you the ways of the Orc. Ratbag can make your plan work.
Może nam się przydasz.
Going to find out what you know.
No właśnie, dokładnie. Ach, ale mnie oczy zabolały. Dobra. Czekajcie, czy ja tu mam... Mam tu chyba taką podpowiedź, więc to sobie wezmę. Gorot szuka bestii, dzięki której udowodni swoje zdolności, dokładnie. Misja główna to miejsce, gdzie znajduje się... Aha. W Pusie wyjawiam podczas przesłuchania wszelkie informacje na temat celu. Naciśnij 2, by poznać mocne strony i słabości Gorota. Dobra. Ma słabość, którą możesz przeciw niemu wykorzystać. Jego strach przed Karagorami przemieni go w bełkoczącego, spanikowanego tchórza. Aha. Dobra. Strach przed Karagorami. Zaczyna się bać na widok Karagorów. Wrażliwy na ataki wierzchowców. Można go natychmiastowo zabić przez cios kończący wyprowadzany podczas jazdy wierzchem. Tylko trzeba go mieć wcześniej.
Nie będzie w stanie wykorzystywać niektórych swoich atutów i stanie się niełatwym celem. Aha, łatwiejszym. Niewrażliwy na ataki z dystansu, nie możesz go zranić atakami z dystansu, mocny atak. Uderzenie w zawarciu, którego nie można skontrować. Przywódca ma w pobliżu grupę popleczników. Kurde, ale będzie strasznie dużo takiej nabywania wiedzy wcześniej, to mi się podoba, ale to będzie takie no, kłopotliwe, bo ja muszę to robić w miarę sprawnie, a ja lubię po prostu wszystko mieć na ostatni guzik zapięte, że tak powiem.
Now, your problem, Ranger, is the war chiefs. Strong leaders they are. Now, if something were to happen to them, then they wouldn't be able to stop your little insurrection, would they?
I would hunt them down.
How? They're not very popular around here, and they know it.
But you can find them.
Oh, yes. Ratbag will show you the way. You help me, I help you.
Do not make me regret this deal.
Marvelous. <clears throat> Now let's stop faffing about, huh? First, we need to take care of a certain captain and a few Caragors. Come with me, Ranger.
Jezu, jakie to jest super. Boże, już to kocham po prostu. Ale wiecie co? Idź za szczurkiem, nowy cel.
You can't trust them. Those
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Właściwie to już minął czas, bo ja tu już długi, długi czas poświęcam właśnie na ten gameplay. Także poczekajcie, już tylko sobie dokończę.
slaves will stab you in the back. At least an Uruk will stab you in the front. Most likely the throat. We have similar goals, Ranger. See, you want to kill the captain, and somebody's got to take his place. Somebody like Ratbag.
So this Goroth is in charge?
Of this camp, yeah. Well, he's no war chief. They answer directly to the Black Hand. I'll show them all when I'm in the Black Hand's inner circle. Becoming a captain is just the first step of Ratbag's plan to become a war chief.
Then prepare to step hard on his neck.
How did you get free, scum?
Ojej, a jednak. Czekajcie, obrońcy będą blokować ataki do przodu, więc musisz ich zachodzić od tyłu, dobra.
What? Get the
Jezu! Ale nie o to mi chodzi.
Leave the vermin alone and face me, Uruks.
Wiecie co? Sorry, że tak właśnie w połowie let's playa, ale spokojnie na drugi dzień będzie następna część, także zapraszam was do niej. Zobaczymy, co tutaj zdziałam, bo nie chcę po prostu robić jednego gameplaya 40-minutowego, a drugiego 15-minutowego, żeby to miało sens jakiś. Także dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli wam się spodobał gameplay, let's play, dajcie łapkę w górę, komentarz również. Jeśli jesteś moim nowym widzem, to zasubskrybuj kanał. Zobacz, co tam jeszcze wyprawiam na tym kanale, co innego. I do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.